Wielu internetowych inwestorów ukazuje dywidendy jako święty graal inwestowania. Kupujesz akcje, czekasz, a spółka co roku czy co kwartał przelewa Ci pieniądze. Niby nic nie robisz, a na koncie pojawia się gotówka. Sami przyznacie, że brzmi to idealnie. Pasywny dochód, wolność finansowa, darmowe pieniądze, leżenie pod palmą i inne tego typu clickbaitowe tytuły. W mojej opinii oczywiście inwestowanie dywidendowe ma szereg korzyści, nie tylko tych finansowych, ale dzisiaj skupię się na tej ciemniejszej stronie inwestowania dywidendowego, tej, o której nie zawsze usłyszycie na YouTubie. Witam stałych widzów, witam nowe osoby, dziękuję Wam serdecznie za sześćset pięćdziesiąt subskrypcji. Jeżeli chcecie mnie wspomóc w rozwoju tego kanału, to wiecie co robić. Zapraszam do oglądania, przypomnę tylko, że nic na tym kanale nie jest poradą inwestycyjną. Jest to jedynie mój osobisty i subiektywny punkt widzenia. Wszystkie decyzje podejmujesz na własną odpowiedzialność. Inwestowanie jest ryzykowne i możesz stracić część lub całość zainwestowanego kapitału. Zacznijmy od najbardziej oczywistej wady. Spółki dywidendowe po prostu rosną wolniej. Bardzo często to są firmy już dojrzałe, często już po fazie największej ekspansji, które niekoniecznie mają pomysł, jak wykorzystać zysk, więc przyciągają do siebie akcjonariuszy no w ten sposób, że część zysku oddają właśnie im. I jasne, daje to stabilność, ale jeżeli dopiero budujesz majątek, to ten brak dynamiki może być sporym ograniczeniem, bo w krótkim terminie takie spółki zwykle zostają w tyle za tak zwanymi spółkami wzrostowymi, czyli firmami, które cały czas inwestują w rozwój, no po prostu decydują się nie wypuszczać pieniędzy z firmy, a te pieniądze jakoś mądrzej ulokować. Bo wiadomo, każdy kij ma dwa końce i zawsze decyzja za czymś będzie decyzją przeciw czemuś innemu. Decydując się na spółkę pozbywającą się swoich pieniędzy w formie dywidendy, rezygnujemy w pewnym sensie z tego, że te pieniądze mogłyby pracować w obrębie firmy, na przykład w formie marketingu, pozyskiwania nowych klientów, no lub mogłyby zostać przeznaczone na rozwój w jakiejkolwiek innej formie. I oczywiście nie jest tak, że firmy wypłacające dywidendy się w ogóle nie rozwijają, no one po prostu przeżywają cykliczny wypływ gotówki, więc w przypadku, gdy jest on za duży bądź za częsty, no to może w dłuższej perspektywie niekorzystnie odbić się to na kondycji finansowej spółki. Szczególnie gdy firma wydaje nieproporcjonalnie dużo zysku na dywidendy, czyli ma wysoką wartość tak zwanej stopy dywidendy, to pojęcie już świetnie znacie, do tego jeszcze przejdę później. Druga rzecz to podatki, bo robiłem ostatnio małe rozeznanie wśród znajomych, którzy interesują się w mniejszym lub większym stopniu giełdą i niestety większość tych osób nie inwestuje przez I K E czy I K S E, tylko na zwykłym rachunku maklerskim, a to oznacza, że Niezależnie od wszystkiego dziewiętnaście procent zysku z dywidendy znika. I myślę, że widzowie mojego kanału są jak najbardziej świadomi, jak to działa, ale dla niezorientowanych wspomnę tylko, że przykładowo dostając tysiąc złotych z tytułu dywidendy i inwestując na zwykłym koncie, faktycznie trafi do nas tylko osiemset dziesięć złotych, bo dziewiętnaście procent zysku, czyli sto dziewięćdziesiąt złotych, przytuli po prostu państwo w formie podatku Belki, czyli w formie podatku od zysków kapitałowych. Czyli nawet jeżeli nie przejesz zysku, nawet jeżeli reinwestujesz, co polecam, to robisz to finalnie z mniejszą kwotą. A podatek, który wydaje się w pierwszym roku drobny, te dziewiętnaście procent, no bo na początku wiadomo, zyski są małe, to i podatek nominalnie jest mały, ale procentowo to jest dalej dziewiętnaście procent, to taki podatek, który początkowo wydaje się drobny, w perspektywie dziesięciu, piętnastu, dwudziestu lat potrafi zrobić kolosalną różnicę, bo ta kulka śnieżna, szczególnie ważne jest moim zdaniem, żeby na początku miała się z czego rozpędzać, a nie żeby regularnie dziewiętnaście procent kulki śnieżnej po prostu się rozpadało. No na przykład w E T F-ach akumulacyjnych tego problemu nie ma, tam całość pracuje, ale to też temat na osobny odcinek. I dochodzimy tutaj w sumie jeszcze do bardzo ważnego aspektu, który już wspomniałem i to nie raz, czyli reinwestycji. Bo przy dywidendach, przy spółkach dywidendowych, no musisz to robić samemu ręcznie, czyli klikanie, kupowanie, rozliczanie pitów, prowizje, no w zasadzie niby drobiazgi, ale z czasem to naprawdę może zjeść dużo nerwów, dużo czasu, szczególnie jeżeli ktoś nie jest przyzwyczajony do urzędowej papierologii lub ma na przykład dywidendy ze spółek z U S A, gdzie rozliczenie tego jest minimalnie bardziej skomplikowane. I to jest problem, który w ogóle nie istnieje w przypadku inwestowania pod wzrost, gdzie jeżeli będziemy tylko kupować na przykład przez dziesięć lat i nic nie sprzedamy, to nie generuje to, nie generuje to żadnej nikomu niepotrzebnej papierologii, bo wypłacona dywidenda i konieczność decyzji, co zrobić z tą wypłaconą kasą, może być zarówno wadą, jak i zaletą. Zależy, jakie kto ma podejście do inwestowania pieniędzy, czasu i wszelkich tego typu aspektów, bo dla jednych to będzie niepotrzebna zabawa, a dla innych poczucie, że po mądrym ulokowaniu pieniędzy dostali realną wypłatę, no to na, na niektórych ludzi to zadziała po prostu bardzo korzystnie w kontekście psychiki inwestowania. No ja osobiście należę do tych drugich, ale nie znaczy to, że jest to jedyny poprawny i słuszny sposób na budowanie swojej wolności finansowej. Bo pamiętajcie, że ile ludzi, tyle podejść i oczywiste jest to, mam nadzieję, że to jest oczywiste, że nie ma jednej uniwersalnej recepty na sukces. Każdy musi odnaleźć swoją drogę życiową, jak i inwestycyjną.
Kolejny punkt nawiązuje po części do tego, co powiedziałem wcześniej, że każdy kij ma dwa końce i dwie osoby mogą interpretować w zupełnie inny sposób tą samą sytuację. Ludzie uwielbiają dywidendy, bo dają faktycznie takie poczucie stabilności. Widzisz przelew na koncie i myślisz, faktycznie to działa, dochód pasywny, firma wypłaca, wszystko jest ok, darmowe pieniądze, ale problem w tym, że to może być złudzenie, bo dywidenda nie jest gwarantowana. To decyzja zarządu, którą po prostu można zmienić, jeżeli dane sytuacje na rynku czy w obrębie firmy się zadzieją. Na przestrzeni lat dywidendy mogą rosnąć, mogą maleć, mogą zdarzyć się lata bez wypłaty. Zanim zaczniesz inwestować pod dywidendy, to zastanów się, jak twoja psychika zniesie te gorsze okresy, a miej świadomość, że pojawią się one na pewno, bo to jest nieodzowny element rynku. Wytrzymasz, czy przy pierwszej obniżce pozbędziesz się akcji w panice i stwierdzisz, że to jednak nie dla mnie i może trzeba się zająć czymś innym. Każdy ma inną psychikę, więc zaakceptuj tą tolerancję na ryzyko, którą jesteś w stanie zaakceptować, bo inaczej wykończysz się psychicznie. Bo wystarczy gorszy rok, recesja, jakaś decyzja polityczna, szczególnie w kontekście spółek Skarbu Państwa, tak, po, tak popularnych jednak na polskim rynku, no i nagle wypłata dywidendy znika bądź się obniża. I wtedy okazuje się, że ten cały, w cudzysłowie, pasywny dochód był bardziej oparty na emocjach niż na twardych faktach. A co gorsza, no, ludzie często patrzą tylko na stopę dywidendy, a nie na wynik całej inwestycji. Stopa dywidendy to jest taki parametr, który mówi o tym, jak dużą, jak duży procent wartości akcji dostaniemy potem w dywidendzie. No, prosty przykład, gdyby stopa była równa pięć procent, inwestujemy sto złotych w akcję, no to dywidenda to będzie pięć procent ze stu, czyli pięć złotych. Bo nie ma finalnie znaczenia, że dostaniesz siedem procent wypłaty, skoro kurs akcji spadł o dziesięć procent. To tak jakby dostać premię w pracy, a jednocześnie jakby obniżyli ci pensję. No netto będziesz na minusie, dlatego nie wolno, moim zdaniem, nie wolno patrzeć ślepo na stopę dywidendy, wyfiltrować spółek po najwyższej stopie i kupować te z dużą, no bo jakiś coś w tym może być niebezpiecznego, bo zbyt wysoka stopa dywidendy to wbrew pozorom duży red flag, bardzo popularne słowo wśród młodzieży teraz, i może to oznaczać, że spółka na przykład nie ma pomysłu, jak przyciągnąć do siebie inwestorów za pomocą innowacji, nowego pomysłu czy badaniu nowych obszarów i po prostu robi to, rozdając, trochę tak kolokwialnie mówiąc, przejadając wygenerowany zysk. Bo niebezpiecznie wysoka stopa dywidendy to często zły objaw, bo po wypłukaniu się z zapasów gotówki dywidenda może polecieć w dół, co odstraszy inwestorów, którzy weszli w spółkę, bo miała ona fajne, wysokie wypłaty. A co zrobią inwestorzy, którzy zainwestowali celem wysokich wypłat z tytułu dywidendy?
Możecie się tylko domyślić. A co stanie się potem z kursem akcji? Też możemy się tylko domyślać, bo podsumowując, inwestowanie dywidendowe absolutnie nie jest lekiem na całe zło. Nie jest też absolutnie jedynym słusznym sposobem inwestowania. I nawet w tym mikroświecie polskiego YouTube'a znajdziecie bardzo duże kanały, bardzo dobrych też inwestorów, gdzie podejścia są zupełnie skrajne, prawda? Gdzie jedni unikają dywidend i wolą na przykład spokojne, regularne, duże dopłaty na prosty, jakiś duży E T F typu S P pięćset, a są ludzie, którzy mają też świetne wyniki, ładując dużą część kapitału w polskie spółki dywidendowe i ani w jednym podejściu, ani w drugim nie ma, pamiętajcie, absolutnie nic złego, bo to, co często powtarzam i padło to już tutaj nie raz, ale uważam, że to jest na tyle ważne, że trzeba to powielać, że inwestowanie finalnie powinno sprawiać, że będziecie się czuć spokojniej, a nie mniej spokojnie, że ma to zapewniać lepszy sen, a nie zarywanie nocek, prawda? Przede wszystkim zanim podejmiecie tą właśnie decyzję wewnątrz siebie, czy inwestować, czy nie, co w ogóle robić, miejcie z tyłu głowy tolerancję na ryzyko, tolerancję na to, że mogą się trafić nie miesiące, ale lata spadków i co wtedy zrobisz? Bo można, dla, dla niektórych to będzie okazja do zakupów, inni zjedzą nerwy, także przetestuj to najlepiej jakoś delikatnie, jeśli już, jeśli już się na to zdecydujesz, pamiętaj, że to zawsze jest twoja decyzja i nie daj się żadnym youtuberom naganiać na nic, bo finalnie odpowiedzialność niestety czy stety ponosisz ty. No ja akurat lubię i czuję dywidendy, ale też w pełni rozumiem ludzi, którzy unikają niektórych spółek jedynie z powodu, że są dywidendowe, bo szereg minusów właśnie ci wymieniłem. Wypływ kasy ze spółki, ta korekta słynna kursu akcji, chociaż oczywiście nie jest to mechanicznie sterowane, tylko korekty możesz tak naprawdę nawet nie odczuć, jeżeli na, na dzień po wypłacie dywidendy ludzie zaczną masowo skupować akcje, ale jakiś ruch i transfer gotówki to jest. Pamiętaj też o optymalizacji podatkowej. Mamy świetny sposób na to, mianowicie I K E. Robiłem o tym niedawno odcinek, możesz na kanale zobaczyć, bo też ciekawa sytuacja, oglądałem ostatnio wywiad z Frizem, też chyba o tym wspominałem na kanale. No i Friz tam opowiadał o, zdaje się, fundacji rodzinnej, która pozwala mu kupować akcje z odroczonym podatkiem. I ludzie się bardzo w komentarzach oburzyli, że jak to, jak to tak bez podatku, a każdy ma dostęp do bardzo prostego konta typu I K E, gdzie też ten podatek może być odroczony o lata lub jeżeli wytrzymacie do sześćdziesiątki, to w ogóle, prawda? Ale łatwiej się oburzyć w komentarzu niż znać możliwości. To, to jest niestety trochę taka nasza, może nawet nie narodowa, ale bardziej ludzka cecha, bo chyba narzekanie trochę każdy ma we krwi. W każdym razie dzięki za uwagę. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw koniecznie coś po sobie. Bardzo cieszy mnie każdy komentarz, bardzo pomaga mi to budować ten kanał, bo czuję, że ktoś słucha to, co mówię. Dzięki za uwagę, do usłyszenia.